Spotkania najmłodszych wiolonczelistów po raz pierwszy odbyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Z inicjatywą organizowania tego rodzaju przesłuchań wystąpił wieloletni pedagog Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu Tadeusz Melka. Głównym organizatorem spotkań przy współpracy z Centrum Edukacji Artystycznej jest Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kłodzku. Od dwutysięcznego roku współorganizatorem spotkań jest Fundacja ProLiberis z Wrocławia.
W tym roku było no, dosyć dużo, dosyć sporo uczestników, więc wczoraj, w piątek, trzydziestu młodych wiolonczelistów przyjechało, no prawie z całej Polski, bo i z Krakowa, z Katowic, z Rybnika, także rozpiętość była tych miejscowości bardzo duża. Nie tylko z naszego regionu tutaj, prawda, ale, ale też z dalszych miejscowości. A dzisiaj było osiemnastu uczestników, to byli uczniowie klasy czwartej, czyli czwartego roku nauczania, bo my tak nazywamy to nie klasy czwartej jako takiej, tylko czwartego roku nauczania, trzeciego roku nauczania. W tej pierwszej grupie i w tej drugiej grupie był jeden obowiązkowy utwór, znaczy dla, dla trzecich klas był inny, a dla czwartych inny, czyli każdy musiał przygotować ten utwór. I oprócz tego dwa utwory, jeden typu etiuda, a drugi już taki większy utwór, większa forma, czyli koncert albo utwór dowolny, taki, taki już, już w formie artystycznej większej.
Uwieńczeniem dwudziestych pierwszych spotkań najmłodszych wiolonczelistów był koncert finałowy uczniów czwartego roku.
Uważam, że poziom bardzo wysoki, co roku jest bardzo wysoki poziom i, i cieszymy się z tego. Początki dwadzieścia lat temu, pamiętam, były, uczniowie nie grali tak pięknie jak teraz, ale te dwudzieste pierwsze spotkania, no to już naprawdę to mistrzostwo jest, że, że uczniowie już na takim poziomie potrafią zagrać takie trudne rzeczy. Także cieszymy się z tego bardzo, że, że możemy ich posłuchać tutaj i dzieci mają frajdę, że słuchają swoich kolegów, nauczyciele mają też y, zadowolenie z tego, że po prostu y, słuchają innych uczniów i, i mają pogląd na różne inne, inne sprawy, jak to inny uczy, prawda, i tak dalej. Poza tym na takim spotkaniu zawsze zapraszana jest osoba, zazwyczaj to jest, jest to profesor, który y, prowadzi wykład dla, dla nas, dla nauczycieli. I, I to są różne aspekty naszej, naszej tutaj dziedziny wiolonczelowej, jak trzymać smyczek, jak, jak siedzieć przy wiolonczeli, jak, jak wydobywać dźwięk z wiolonczeli, także my korzystamy z tego, mimo tego, że mamy doświadczenie i rozumiemy, ale dla przypomnienia i, i dla innego spojrzenia jest to od każdego takiego profesora yy, bardzo, bardzo cenne dla nas.
Dzisiejszy wykład dotyczył ustawienia postawy, kształtowania właściwej postawy ciała u młodych naszych adeptów sztuki.
I pracowaliśmy razem W trakcie, w trakcie drobnych ćwiczeń pracowaliśmy nad tym, żeby uruchomić takie naturalne odruchy, które mamy, które najczęściej mają dzieci, potem troszeczkę zapominamy, ale odwołaliśmy się do tych pierwotnych odruchów i staliśmy, staraliśmy się je kształtować, żeby pomagały nam w graniu, a nie przeszkadzały. Byłem bardzo ciekawy, jadąc tutaj z Pomorza, dlatego że nie wiedziałem, kogo spotkam, jacy będą wiolonczeliści. Jestem zachwycony faktem, że w ogóle jest tutaj bardzo dużo dzieci zajmujących się graniem na wiolonczeli. Ta liczba była porażająca. Natomiast też to zaznaczę, jestem zachwycony poziomem wykonawczym każdego, dlatego że widać bardzo ciężką pracę nauczycieli, dobrą pracę nauczycieli. Widać to w aparacie, w dobrym dbaniu o jakość gry na instrumencie. Także no, podkreślam, że poziom był bardzo wysoki.